Odpalaj.
A będziemy mogli we trójkę?
Nie wiem.
Czemu nie?
Czekajcie, biorę turniejowy.
Dobra, łysy, kup skrzynkę z kluczem mi.
<laughs>
Masz dużo
Chłopie,
Jakiś żartowniś.
pieniędzy, kup mi skrzynkę.
jakieś gówno wylosujesz i będzie tyle.
Tu skina też, możesz mi skina kupić. Jak będę pierwszy, to kupisz mi skina, dobra?
Ten wziął wszystkie mapy.
Nie, pierdolę to.
<laughs> Wszystkie mapy, ja mogę połowę jest na pewno. Jeszcze dostały zmiany na pewno.
Co to jest, ranked?
Ja też nie.
Tak, to jest.
Dawaj Dust 2 i chuj.
Nie no co ty, za dwa to jest kupa.
O Boże, Office.
Oh my god.
Office. Dobra, dawaj, jedziemy Office.
To jest Office? Przecież ja w Office... O Boże.
To jest kampinówka na Office'ie.
Jeszcze to jest hostage?
Pinówka. Seria pinówka.
<laughs> Czy to jest w ogóle hostage? Czy to są bomby?
Nie wiem. No to jest hostage, lol.
Nie mów mi, że wziąłeś hostage'ów.
No, hostage'a się wzięło.
Oh my fucking god.
Ale to się samo wybrało, ty. Ja tego nie robiłem.
Samo się wybrało.
Haja, trzeba było wybrać mapy.
<laughs> Jest mistrzem lobby, samo się wybrało.
<laughs> Nie zmieniona ta mapa jest, ej, taka sama jak tak była.
Nie wiem, wiesz, kiedy ja ostatnio grałem na Office?
W 1.6.
Nie no, w Source grałem. Tu chyba też kiedyś grałem. A tam wygląda tak samo, tylko w ogóle nawet nie wiem, gdzie są hostage, kurwa.
No i my bronimy hostyżów w tej derpie.
Weź się odsuń. No to muszę wiedzieć, gdzie oni są, żebym mógł ich bronić, nie? Okej, tu jest jeden hostage w kuchni.
Dobrze, gnębimy ich, o nie!
Czemu ktoś do mnie strzela?
O, możecie ruskich powyzywać sobie.
Tu jest drugi hostage. A i tutaj się kampi, o tutaj się kampi z awką, tak? Na ten korytarz długi. Się tu czeka z awką, aż ktoś przyjdzie.
Nie, to kiedyś było, teraz już to znerfili. Teraz już się nie da.
Jak?
No tak to.
To tu się na shorta kampi z kałachem w takim razie.
W końcu mogę uruchomić.
Ale ty na... CS gra pod kampienie. <laughs> O, bardzo.
A my odpaliliśmy już.
A, bo...
Zapomnieliśmy o Bartku.
<laughs> Bartek, no.
Ja myślałem, a ja.
Hi,
Bardzo, ja to myślałem, że ty grasz za Tarka, no ty.
emotional damage.
Ale jestem pewny, że Nexta nie będziecie chcieli grać.
Dlaczego? Ja będę grał w CS-a, bo jeszcze...
No nie, ja później idę na obiad. <laughs> Więc...
Znaczy ja po tej grze muszę zrobić obiad, więc to na pewno.
A ja idę na obiad. Dobra, jedziemy z nimi.
No to wyłącz.
Jak się grało? Hello team.
Co mam kupić?
Łysy, odpal streama.
Zeusa?
Any Russians here?
<laughs> Jesteś śmieszny. Co, Kevlar kupuję?
Any Russian friends here?
Co kupujecie? Kupujecie coś?
A no właśnie, muszę zmienić ustawienia gadania.
Ja nawet nie wiem, którym mówię.
Communication.
No, typ, który... U nas jeden typ chyba jest Ruskiem.
No też tak się wydaje, wiesz? Po niku.
Hello, my friends.
Po tej cyrylicy tak mi się kojarzy.
Ale hedzik.
Jezu! Jezu!
Easy gaming. Easy life.
No i wydymali.
Zabiłem jednego.
A!
Zabiłem drugiego.
Chyba muszę podgłosić grę, what the fuck?
Anti-ping ma na 140, dlatego nie mogę trafić.
<laughs>
Dobra, kupię sobie hełm i trzeba sobie kupić kałaszka.
Muszę słyszeć stópki.
Ach, ty stópkarzu.
Jesteś stópkarzem?
<laughs> No nie.
Jesteś ohydnym stópkarzem, kuźwa.
Wyszło szydło z worka. Anty jest stópkarzem.
Lubisz balące sery.
A!
Ale najda jednolitowy?
Jeden damage dostałem. <laughs> Mam ochotę celować tym akaczem.
Prawy chcesz wcisnąć?
Tak. O, ktoś zaszował z jakimś tym. PP? A nie. Free fragi.
Dobra, poszedł bejcik na mnie.
O shit.
Nie! Umarłem! Zrobiłem najzabawniejszą możliwą rzecz, jaką można zrobić. Znaczy stanąłem na tym korytarzu, spojrzałem się na tych trzech typów, a potem odpaliłem w nich full auto, po prostu jeżdżąc myszką. Chujna, dobra, rush, kurwa, P90 rush. Nie możemy zostać zraszowani, jeżeli to my raszujemy, tak?
Kto puści tego? Kto puści przez mikrofon hymn Rosji?
Ja w ogóle nie umiem mówić w tej grze, więc... O Jezu, tam kurde czai się na długiej!
Czajnik. <laughs> Gdzie się gościu czai na długiej? O, rzeczywiście się czai.
Tutaj za tym smokiem są wrogowie.
O kurde.
A, gość kupił tą pro broń.
Ej, tu gdzieś są wenty?
Kupił augę.
Tak? A, auga.
Mamo, boję się, mam 5 życia.
Nie bój.
Zabiłem dwóch. Zraszowałem, wybiegłem przez smoka na snajpera.
<laughs> Ja nie mam jeszcze ani jednego killa. Mam dwie asysty.
<laughs> No prawda.
<laughs> Siedzę tutaj, na środku siedzę. Mogę z dwóch stron być atakowana, ale nie jestem w stanie w ogóle.
Jeszcze dwa razy umarłeś? A nie, nie umarłeś, nie masz
Nie, ani raz nie umarłem.
One more middle.
asysty. Anti umarł dwa razy.
Idę na dupala, nie umrzyjcie, nie przepuści.
Mordo, ja mam 5 życia.
Słyszałeś go? <laughs> Okrążył całą mapę, nic.
<laughs> Emeczka zrobiona, Anti, warto było.
Warto było.
Mówię, no jak taktycznie, ale oni lecą na pałę. Ej, kupiłem hełm i nie mam hełmu.
Kto biegnie na pałę?
Kupiłem hełm i nie mam hełmu na sobie, coś się dzieje. Wy też nie macie hełmu.
Kto biegnie na pałę?
No, oni przeciwnicy.
Ja też biegnę na pałę. A to nie o to chodziło?
Nie no, wygrać ładnie taktycznie, elegancko, to się, ja to lubię. Taktyczne grańsko.
Ten smoka nam
Ale wyrwał.
Rzucam flesza i dostaję laga.
walnął, gdy nie raszują.
To lubię najbardziej.
Zheadshotowałem go! <laughs> Flesza mi walnął na twarz mój kolega, dzięki. Easy headzik, easy life.
360 obrót.
What? A ten tu skąd?
Nie! Nie uciekaj!
Au.
A to... On tam skręcił.
No.
Aaaa!
<laughs>
Ale jestem dobry w tą grę. Ja pierdolę!
P90 śmierci, tak?
Hmm?
P90 śmierci.
Ignite śmierci?
P90 śmierci, dlaczego? What? Jakie Ignite śmierci?
A! No właśnie nie wiedziałem, co ty do mnie rozmawiasz. Tak, P90 śmierci.
Ignite śmierci.
Biegam i strzelam, nie? Polecam. Przeciwnicy nie mogą zabrać hostage'ów, jeżeli nie żyją.
Nate!
Przeciwnicy nie są prawdziwi, nie mogą cię skrzywdzić. Dobra, odpaliłem się.
Nie, zabił mnie! Ja podskoczyłem! Czemu ja podskoczyłem?
O, zabił.
<laughs>
Start.
Co ten Andy, co? Co ty tego kurde Mołotowa? Co za jakieś taktyczne granie? Jak się to mówi?
Duch.
Uuu.
Au. <laughs> O Jezu.
O, łysy w końcu.
What?
Odpalił się.
Chwilę, więc zabrał 4 kilki. Wtedy ludzie.
Ja tu mogę tylko haksować.
Najgorsze jest to, że ja dalej nie będę wiedział, jak się w tą grę gra.
Wystarczyło dojechać, jedziemy. To możesz tak robić?
Tylko ja tu mogę haksować.
Ten, zmienić.
Ej, panowie, mam Negewa. Negewa.
Walnij się spraya, co tylko ja jestem bogaty?
Ja nie umiem.
Ale chyba jesteś wolny tym. Ty tak się chodzi wolno z tym gównem?
Tak, zobacz.
Ja pierdolę.
Zabiłem go!
<laughs>
Kucnąłem i headshot wszedł.
Ale chłop wyleciał.
Ale emocje! O, zabił cię chyba moim Negewem nawet ktoś.
Jak?
O mój.
Ty... Nie, tu umarłeś w innym miejscu, ty umarłeś.
A. Też kupnij Negewa.
Ty umarłeś na tym korytarzu, to jest Satanus. No i ten Negev jest dobry.
O Boże, ten Satanus, jak on strzela.
A on to jak taktyczny fleszyk, patrz, gdzie strzela w ścianę. To chłop. <laughs> Sam się zrobiłeś tym, <laughs> swoim decoyem. A nie.
To nie mój decoy.
A nie, to nie był twój, nie?
Nie.
Zabił!
No słyszałem go. Jest w korytarzu ciągle. Jakie haksy.
Schowaj się tu, za rokiem. Na tym krzaku stań, na tym krzaku, dawaj, dawaj.
No wiem, widziałem, pamiętam kiedyś.
Ale czemu się patrzysz w ścianę?
Żeby dupa mu wystawała.
O, jest na hostyży. <laughs> Wystraszył się.
Kurde.
<laughs> Podskoczył!
Patrz, kliknął. <laughs> Jumpscare'a.
O Boże. <laughs> Już czuję, jak mi w brzuchu burczy.
O! Poleciał ruski, leciał. Walnął spraya.
To ja walnąłem spray.
Nice, nice.
Minus 33! A ja trzeba skakać przez okno.
Kampion, kurde.
On wystaje, strzel mu w nogę.
Chciałem go znaleźć, ale coś nie wyszło.
Jazda.
O, ty... A myślę, że ktoś tu idzie, ten schodami z moich.
Typ haksy odpalił.
I tak myślałem, że go tu nie ma.
Oh my god, nie trafił mnie, ja miałem jedno życie, ale się obsrałem, że mnie zabija, jak tylko zepsułem początek.
1 HP. Fuck.
A te pajace.
Czemu on cię nie zabił?
Się wystraszył, tak samo jak ja.
<laughs>
Ale ty miałeś 7 życia.
Jest coś tam po rosyjsku pisze chłop. Pierdala ode mnie.
He is Haxor.
Trzeba nauczyć się pisać. To jest ten.
Zawsze najlepsze. Oj!
A. Tak się zlał trochę.
B.
Majtki.
A! Nie, jak zwaliłem.
Gdzie jest ta dwójka? To kolejna jego ata.
Pewnie kampią znów na respie.
O! Dobrze być.
Paper. Last.
Dawaj, Janek, dawaj.
<laughs> Ja w ogóle się nie rozglądał, idzie prosto i zabił. <laughs>
<laughs>
Easy. Pro player. I will do something what's called pro player move.
Jesteś CSGO nerd. Oj, za dużo grasz.
Hashtag ta jedna gra po... Kiedy ostatni... Rescue Kit. Jebać Rescue Kita. Nie trzeba odbijać zakładników, jeżeli zabije się wszystkich przeciwników, tak? Ja nie wiem, jak to się atakuje. O tędy, właśnie.
One push window.
Jazda, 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 jazda.
Przestań grać, ty nerdzie.
Co przestań?
Przestań grać.
Nie mogę, jestem uzależniony.
Ale my sobie taktycznie tutaj wchodzimy, nie?
Co?
Czujesz, jak taktycznie razem współpracujemy?
O, czuję, kurwa, ale tak.
Huha! Zamieniamy się pod ideę W.
Dawaj, ja się wyjebałem, tego zabij teraz.
O kurwa!
Zrobiłeś go?
Nie, skończyła mi się amunicja, więc zabił go kolega, a ja drugiego dźgnąłem nożem.
Hejka.
<laughs>
Jak się go podnosi? A, tak. A to długie, what the fuck?
No, po to masz Rescue Kita.
No, po to masz nożyczki. Żeby go szybciej sobie na plecach zawiązać. Dobra, Anti, dawaj, dasz radę!
Nie dał rady.
O, ciu. To jest deala. Klasnął.
Za mało amunicji ten USP ma. Jeszcze typ zabił swojego kolegę.
Zbyt słaby jest ten USP, to po pierwsze.
Match point?
Tak, bo to jest krótki mecz. Jak widzisz, runda gra, jedna ta połówka trwała 8 rund. Dobra, chodźcie, jedziemy tak. Na B. Czyli tak, czyli w tym kierunku. Dobrze widzę, że...
<laughs> Ja nie wiem, ja po prostu pobiegłem za ruskim.
<laughs> Tak, bo to nie ma żadnego bitu. No, tak.
<laughs> Idziemy na A!
A! Straszował, no kurde. Jest za smokiem.
Zabiłem tego naszego, bo...
No ja też, stary, w niego strzelałem.
Zabiłem tego naszego, bo... No bo dupę, kurwa, nawet nie strzela w ogóle, to masz, nie wiem, jakoś...
Kurwa, cofnąłem, typ mnie zabił Negevem. Czemu nasz Satanus kampi z augiem?
Bo jest szatanem.
On ma ze skopem chodzi i strzela.
<laughs>
O, brawo.
Kurwa, mać.
Nie wierzę.
Co za chłop? Come on, man, why have you...
Dobrze, on nie wierzy.
O kuźwa.
Jakiego on ma? On w ogóle nie ma kevlaru.
Nice man, you get this.
Ale on ma fajną kropkę.
No jak to?
Ale...
Taki biały-czarny celownik?
Nie, mówię, że on ma takiego ten, crosshaira, on ma kropkę.
What? Ja widzę swojego na crosshaira, na jego crosshair.
Ja też widzę u niego swojego. Wszędzie widziałem innych, ale u niego widzę swój.
A, bo Anti widzi swojego i mówi, a ma fajny celownik. Kropkę jak moja.
<laughs> Nie ma kropki.
O, widziałeś, jak go szybko podniósł? Bo miał nożyczki.
Czemu szedł? Nieważne.
Czemu chłop widzi mnie przez ścianę, a i tak wychodzi i się dziwi, że mnie widzi, co?
<laughs>
Ten ty, jak cię postrzelił?
Przestraszyłem go. No tak, no. Przestraszył się, wiesz, widać się przez ścianę. No i fajnie, najlepiej po prostu.
Dobra, panowie, trzeba to rozegrać kurwa taktycznie w chuj.
Nie.
A to jest ranked chociaż?
Tak. Jakby to nie był ranked, to... <clears throat> Nie wiem, co by się działo wtedy, ale...
Kurde, no.
Head, head! Ze schodów, nie trafiłem ani razu. Chyba. Nie.
What? Kurde, głupi head.
Zrobiłeś tyle proplayowych rzeczy, a potem dostałeś heada. <laughs>
Nie miałem akacza, więc pierwszy head go nie zabił.
Czy ty widzisz, jak ten typ z tego auga strzela? O mój Boże.
Teraz nie patrzyłem, ale wcześniej widziałem.
No to tak samo podobnie.
To już jest win?
No.
Dlaczego? Dlaczego nie gramy do 16?
A czemu mielibyśmy grać? O, awansowałem, mam laur, złoty laur.
Pierwszy raz w życiu jestem silverem w tej grze.
Silver 3.
Macie lajka, masz anti-lajka, masz Aneka lajka.
Higher, co znaczy higher skill group? Że jestem za dobry.
Czy jesteś maszynistą, co?
A gdzie loot?
Higher skill group mam, ale jestem Silver 3.
Ja chcę tylko skrzynki, halo. Nie chcę rangi. Ja nie chcę rangi, ja chcę loot.
A ty jesteś Silverkiem?
Silver.
Tak.
Dobra, to gramy. Premier?
Jesteś wyższym ode mnie Silverkiem.
Tak dawno nie grałem, że wrzuciło mnie na silvera.